Cześć, jestem Hania. Mówię cały dzień jej. <laughs>
Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj zaproszę Was przede wszystkim nad wodę, a do tego jeszcze powiem, jak to wygląda u mnie z łowieniem jesiennych szczupaków. Pewnie wielu z Was będzie się teraz zastanawiać nad złotym środkiem na te jesienne szczupaki i powiem Wam, że, że ja osobiście nie uważam, żeby był jakikolwiek złoty środek na szczupaki. Najważniejszą zasadą przy łowieniu szczupaków jest przede wszystkim to, aby na ryby chodzić. Także nieważne jakiego tam killera jesiennego nie zdobędziecie w sklepie, czy, czy nie usłyszycie o nim na YouTube, czy gdziekolwiek indziej, taki killer może się na nic nie przydać, jeśli jesteście w nieodpowiednim czasie i w nieodpowiednim miejscu na rybach. Zasada jest dość prosta. Rybkę jak zwykle trzeba namierzyć. To nie jest tak, że idziecie na wodę, jest jesień i macie gwarant, że te szczupaki będą we wszystko waliły, bo, bo jest bardzo wielka szansa, że kompletnie miniecie się z miejscem, gdzie szczupak aktualnie żeruje. Także przede wszystkim musicie mieć na uwadze to, aby jak zwykle namierzyć miejsce, gdzie, gdzie przebywa biała ryba, bo tam również będzie szczupak i, i to będzie podstawa przy łowieniu. Jeśli widzicie spławiającą się gdzieś drobnicę lub w okresie letnim widzieliście miejsca, w których drobnicy było naprawdę dużo, to na pewno warto zacząć od takiego miejsca poszukiwanie szczupaka. Do tego oczywiście dochodzi jeszcze ukształtowanie dna, także musicie mieć na uwadze to, że niekoniecznie będą to trzcinki, tak? Często jakiś taki panuje stereotyp, że szczupak żeruje blisko trzcin i tak dalej, że właściwie tam go nale- należy szukać. Nie jest to nieprawda, ale wydaje mi się, że większe sztuki częściej występują troszkę głębiej, przeważnie na spadkach z płytkiej na głęboką wodę, na kantach. Tam ustawiają się też większy, tam ustawia się też większa biała ryba, tam żerują jakieś leszcze czy coś takiego i tam większy szczupak również będzie żerował na większej rybie, niekoniecznie będzie uganiał się za małą drobnicą przy trzcinach. Jako że wydaje mi się, że duża ryba będzie żerować na dużej rybie, dlatego ja również jesienią zakładam duże przynęty. Wiem, że szczupak przed zimą będzie na pewno poszukiwał czegoś, co da mu dużo kalorii, gdzie da się odłożyć sadełko, stąd też przynęty. Ja standardowo lubię łowić dużymi przynętami, ale przy jesieni będę szedł naprawdę grubo i to będzie ponad dwadzieścia centymetrów minimum, dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem to będzie takie, taki akurat kawałek mięska, który chcę zaoferować rybie.
A ja mam lalkę.
Raczej nigdy nie robiłem tajemnicy z tego, jakimi przynętami łowię. Na wszystkich filmach przeważnie widzicie, na co mam brania, na co naj-, najlepiej reaguje ryba, ale mam kilka takich głównych przynęt, od których zaczynam i z którymi naprawdę podejrzewam nigdy się nie rozstanę, mimo tego, że niektóre z nich są starymi modelami, to i tak na, podejrzewam, że przez długi, długi okres czasu nie znajdę nic lepszego. Pierwszym takim modelem przynęty, który mnie nie zawodzi, jest dość niedrogi, jest Herring Shad od, od Savage Gear. Ten ma akurat no, dwadzieścia pięć centymetrów chyba, jak dobrze pamiętam. No nie chcę tam się kłócić o jakieś dwa jeden centymetr. I powiem Wam, że przynęta za dobrą cenę, bardzo łowna. Ja osobiście łowię ją, łowię nią około już dwóch lat i z dość dobrymi wynikami. Używam przeważnie tego koloru oliwkowego z białym i używam jeszcze koloru jaskrawo-zielonego. Te dwie przynęty bardzo dobrze mi się sprawdzały i podejrzewam, że w tym roku na jesień również, również będą na nie dobre wyniki. Do tego killer zeszłoroczny, bardzo gruba, ciężka przynęta. To jest Iron Claw, jak dobrze pamiętam, Belly Buster, tak się nazywa ta przynęta, dwadzieścia, również pięć centymetrów. Bardzo dobre wyniki w tamtym roku, co widzieliście na filmach, także w tym roku na pewno będzie szła w trollingu. Westin Shady, różne rozmiary i różne kolory. Uważam to za bardzo skuteczną przynętę w dni, w które szczupak będzie oczekiwał jakiegoś wolnego prowadzenia. Naprawdę te przynęty robią robotę nawet przy najwolniejszym prowadzeniu i w opadzie, także serdecznie je polecam, niekoniecznie na tak ciężkiej główce, jak była zbrojona ta przynęta, bo tą akurat używam do treningu, ale jakieś mniejsze wersje na główce dziesięć piętnaście gram, one doskonale chodzą. Oczywiście blachy, wszelkiego rodzaju blachy nad nim, na które nic się nie dzieje kompletnie. Nie musi być to kompletnie jezioro, ale rzeka, bo na rzece również bardzo lubię łowić. Doskonale się sprawdza blacha, to jest blacha typu, nie jest to akurat blacha Polspingu, jest to blacha Mikado, ale zrobiona na wzór algi, także bardzo, bardzo dobre blachy. Oczywiście nie można zapomnieć o nieśmiertelnych, naprawdę jednych z najlepszych przynęt moim zdaniem na rynku. Nie mówię tu o grubym łowieniu teraz na jeziorze, ale tych przynęt przeważnie używam na, kiedy łowię na jakichś mniejszych rzekach lub w ogóle na rzekach. Bardziej, bardziej jakoś je doceniam przy połowie na, na rzece. No to są mega przynęty, Kanibal po prostu przejdzie do historii na pewno, bo, bo niewiele jest przynęt, które mają taką bardzo fajną, agresywną pracę nawet przy wolnym prowadzeniu. No i oczywiście nieśmiertelny jerk, którego używam od lat, jest to jerk Salmo. Nie wszyscy lubią te jerki, to trzeba przyznać. Salmo to jest, to jest robione po prostu fabrycznie, to nie jest jakieś rękodzieło. Nie każdy lubi łowić tym jerkiem, stwierdza, że jakoś e, niedobrze pracuje lub, lub po prostu nie spełnia jego oczekiwań. Ja uważam, że jerk pracuje tak, jak prowadzi go wędkarz, także ja na tego jerka mam bardzo dobre wyniki. Łowię nim od lat naprawdę i złapałem na te jerki bardzo fajne ryby, nie tylko w tym kolorze, ale w oryginalnym kolorze płoci czy jaskrawe, także, także to na pewno będzie w moim pudełku i często łowienie zaczynam właśnie od tego jerka. Od tego jerka również e, zacząłem moją poprzednią wyprawę, właściwie wczorajszą wyprawę. Nagrywam dla Was film tuż dzień po, a nad wodę wybrałem się w ogóle, miałem nie wychodzić nad wodę, miałem siedzieć w domu, bo to niedziela, miałem ją spędzić Całą, leżąc, nic nie robiąc. Zaczęło się dość obiecująco, bo dotarłem na jeziorko, była chyba godzina siedemnasta lub chwilkę po. Obiecałem, że, że będę łowił nie dłużej niż dwie godziny, także, także o siedemnastej byłem już nad wodą i chyba zdaje się przy trzecim rzucie założyłem Pig Shad Juniora w, w kolorze Fire Tiger. Przy trzecim rzucie już trafiła się pierwsza sztuka. Niewielka rybka, bo około chyba sześćdziesięciu paru centymetrów, ale był dobry znak, że rybka żeruje. Coś siedzi. Nie chciałbym, żeby skakała. Dlatego niziutko tutaj poprowadzimy. Na razie idzie ładnie w moją stronę. Nie najgorsza rybka. Podejrzewam, że zaraz się zacznie. Och tak, bardzo ładna rybka. Zaraz ją tutaj zmierzę. Być może zważę, bo jest ładna, gruba. Wziąłem matę, jako że łowię na betonowym podejście. Wydaje mi się, że będzie blisko dziewięćdziesięciu centymetrów. No, muszę niestety zmienić miejsce. Jest równo metr. Och, taka piękna rybka.
Mega grubiutko. Stawiam, że około siedmiu kilo, nie będę już jej męczył. Tak jest. Także jak widzieliście, bardzo fajna, tłusta rybka, naprawdę. Warto czasami poczekać troszeczkę, bo powiem Wam szczerze, że po półtorej godziny od złapania tego małego szczupaka już zastanawiałem się, czy czasem nie iść do domu, czy nie przyjść te pół godziny wcześniej, ale w ostatnim momencie jeszcze postanowiłem wrócić na pierwsze stanowisko, od którego zacząłem i naprawdę nie warto się poddawać. Warto zawsze wyjść sobie na rybki, nawet jeśli to ma być dwu-, dwugodzinny wypad, szczególnie jesie-, jesienią, kiedy ta ryba jest naprawdę teoretycznie na bardzo dobrym żerowaniu. Jeszcze może jest troszkę za wcześnie, bo dopiero jest, jest połowa września. No właściwie zbli-, <laughs> zbliżamy się ku końcowi, ale niedługo, już naprawdę niedługo te ryby będą bardzo głodne i nawet, nawet godzinka nad wodą może przynieść naprawdę nieoczekiwanie super wynik.
Września.
Niezależnie jakie przynęty są wasze ulubione i czym będziecie łowić, pamiętajcie, że najważniejsze jest to, abyście wyszli nad wodę. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka.
Dzięki, dzięki za kolejnego odcinka.
Niestety nie mogę się...
Dzięki za kolejnego odcinka.
<laughs>
Dzięki za obejrzenie um,
kolejnego odcinka.
kolejnego odcinka.
Nie mogłem się pozbyć tego małego
Smyka.
smyka skrzata, także dzięki Wam jeszcze raz, życzę połamania i sam, i samych dużych ryb na jesieni.
Połamania. Mamy.
Do zobaczenia.
Na niesieni. To mama.